Właśnie ikoniczności, wiesz, pro, prosta melodia, ale też głębia jakaś tam w tym brzmieniu jest.
To ciekawy w ogóle proces, bo wiesz co, tego ludziom nie opowiadałem, bo ja wtedy, jak nagrywaliśmy to NaNaNa, to był okres, w którym mój syn się urodził. Już tam miał chyba z pół roku, trochę może więcej nawet. I zawsze mówię, że moja kariera trwa tyle, co mój syn ma. Z tego względu, że jakby mój syn był wtedy mały i, i moja kobieta wtedy em, kąpała dzieciaka. Ja mówię do swojej kobiety, że jadę do Dicha nagrywać na, na czy ten, dograć mu się na epkę. I ona mi powiedziała, co ty kurwa, wiesz o co mi chodzi, daj sobie kurwa z tym spokój w ogóle facet, wiesz o co mi chodzi, posiedź w domu, nie marnuj czasu, kurwa, co ty, co ci z tego wyniknie? No i ja pojechałem do tego Dicha, nagraliśmy ten refren NaNaNa, który tak właściwie no zmienił moje życie z dnia na dzień tak naprawdę, wiesz, że ten utwór wyszedł e, i z dnia na dzień, no zmieniła się całkowicie, wiesz, percepcja i stan, w którym potencjalnie wiedziałem, że mogę zmienić swoje życie i, i no i wykorzystałem tą szansę, myślę. Jakby wiesz, że poszedłem za ciosem i, i to zmieniło.
No chyba wtedy się wszystko rozpędziło, nie?
To był ten numer, który dał ten, wiesz, bodziec No Homo, e, który jakby, wiesz, dał to wszystko i, i zapoczątkował. I to było też takie dosyć proste, jakby, wiesz, e, siemanko mordzia.